Na początku tego odcinka pozwolę sobie zacytować kilka fragmentów z Chłopów Władysława Reymonta, które to fragmenty idealnie nastroją nas i Państwa do tematyki, którą poruszymy dzisiaj razem z Dorotą Tulej-Malik. Ziemia była matką karmicielką, była wszystkim, co mieli, była Bogiem ich żywota. Albo inny fragment. Żyli jak w kole duszne, w kole pór roku, w kole dni i nocy, w kole narodzin i śmierci. I może jeszcze jeden. Wszystko tu żyło, wszystko śpiewało, wszystko budziło się do życia z wiosną. Witajcie w kolejnym odcinku naszego podcastu. Dziś porozmawiamy o niezwykle fascynującej teorii, która łączy filozofię, naturę i medycynę. Porozmawiamy bowiem o teorii pięciu żywiołów. Opowiemy o tym, jak drewno, ogień, ziemia, metal i woda tworzą harmonijną całość w ciele człowieka, wpływając na nasze zdrowie, emocje i życie codzienne. Przyjrzymy się także, jak te elementy odzwierciedlają cykle przyrody, pory roku i etapy życia człowieka. Zapraszam do świata, w którym każda zmiana jest częścią większej całości. Ze mną w studiu Dorota Tulej-Malik. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie.
Zaczynamy.
Kto pyta, nie błądzi, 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 kto pyta, nie błądzi.
No to zaczniemy tak teoretycznie. Czym jest teoria pięciu żywiołów w tradycyjnej medycynie chińskiej?
No właśnie, chciałam tutaj Państwa zaznajomić z koncepcją medycyny chińskiej, która dla mnie wydaje się taka bardzo wszechstronna, która traktuje człowieka holistycznie, w odróżnieniu od medycyny konwencjonalnej, która zajmuje się badaniem poszczególnych organów, nie mając świadomości, jak bardzo jedne współtworzą drugie, wpływają na drugie. I tutaj właśnie chciałam zaznajomić Państwa, może to już wiecie, to te 5 żywiołów, które bardzo współgrają z nami i powinniśmy je mieć zharmonizowane. Mianowicie jest to drewno, ogień, ziemia, metal i woda. Oczywiście w zależności od tej teorii tutaj medycyna w ten sposób postrzega te żywioły, medycyna ajurwedyjska inaczej troszkę, ale generalnie koncepcja jest podobna, tak? Chodzi o to, żeby pokazać, że woda, ogień, ziemia to jest coś, co w takim bardziej symbolicznym znaczeniu oddziaływuje na nas w kolosalny sposób. I zgodnie z tą teorią tutaj drewno to symbolizuje wzrost, rozwój, zrozumienie tych powiązań między żywiołami w ciele pozwala spojrzeć na ciało jako taki dynamiczny taki system, kiedy jeden element wpływa na pozostałe i ta równowaga między żywiołami jest kluczowa, aby cieszyć się dobrym zdrowiem.
To jakie organy, emocje przypisane są poszczególnym żywiołom?
Dzisiaj zajmiemy się energią, czyli żywiołem wody. Odzwierciedleniem tego żywiołu są nerki i pęcherz moczowy. Zajmiemy się również drewnem, żywiołem drewna. Odpowiada temu żywiołowi wątroba i woreczek żółciowy. Zajmiemy się również, może nie dzisiaj, ale w kolejnym odcinku, bo lepiej to rozbić na dwa, bo za dużo informacji w jednym odcinku by się znalazło, powodowałoby to mętlik. Żywioł ziemi, który reprezentuje stabilność, a taką zakorzenienie się w tu i teraz. I temu żywiołowi odpowiada śledziona i żołądek. Metal to płuca i jelito grube. Oczywiście tak, te 5 żywiołów też można odnaleźć w stadiach życia człowieka, prawda? Te 5 elementów odzwierciedla właśnie ten cykl przemian zachodzących też w przyrodzie, tak jak już wspomniałeś we wstępie. Genialnie zresztą to ująłeś.
Podobało ci się?
<laughs> Bardzo, wow, naprawdę. Natomiast jak można tutaj przenieść te 5 żywiołów na rozwój człowieka?
Dziękuję. No właśnie.
Płód znajduje się w elemencie wody, tak? Wody płodowe. My przez 9 miesięcy pływamy sobie fajnie. Potem właśnie przechodzimy w żywioł drzewa, tak? Przychodząc na świat dostajemy takiego kopa energetycznego, to jest rozwój, czyli żywioł drzewa, który symbolizuje właśnie ono noworodka, który początkowo jest taki drobny, kruchy, musi energię potrzebną do wzrostu zgromadzić. Potem mamy ogień, to taka wczesna młodość, dorastanie, pierwsza miłość, tak? To wszystko w nas buzuje. Potem następuje taka dojrzałość, stabilizacja, zbieranie owoców swojej pracy i wtedy wchodzimy w żywioł ziemi. Po czym jest takie starzenie, może nie starzenie, tylko późne dojrzewanie, bardziej nie starajmy się wyobrażać sobie, że się starzejemy, bo to jest tylko fikcja. I wtedy wchodzimy w element metalu. Natomiast ostatecznie <laughs> ten koniec naszego tutaj pobytu na ziemi, to się godzimy z końcem ludzkiego życia, tego doczesnego, przypominam. Wtedy jesteśmy wiecznie jak woda, tak? Także tak to się ładnie tutaj komponuje. Te 5 elementów również odzwierciedla sposób przyrządzania potraw w medycynie chińskiej. Mamy smak słodki, to jest żywioł ziemi. Smak ostry to żywioł metalu. Smak słony to woda, smak kwaśny drzewo i smak gorzki ogień.
To znaczy na różnych etapach, stadiach naszego życia trzeba spożywać inne potrawy?
Nie, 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 tylko w tej Po prostu kuchnia pięciu przemian tak zwana, właśnie w kuchni chińskiej, oni po prostu tak specyficznie dodają w kolejności te różne przyprawy, żeby to tworzyło taką harmonijną całość i wtedy to ma takie dobre działanie dla organizmu.
Tak samo jak, nie wiem, za dużo soli czy za dużo cukru, tak samo pewnie i tutaj mamy jakiś nadmiar lub niedobór konkretnego żywiołu. W jaki sposób może wpływać na nasze zdrowie?
Ale oczywiście, dokładnie. My zaczniemy dzisiaj naszą zabawę z żywiołami od wody, ponieważ woda kojarzy się z zimą. Akurat przypisana jest do pory roku zimy. Zima to woda, tak? Przeciwieństwo lata. Jest to zamknięcie pewnego cyklu, zbierania plonów, przygotowania się do nowego cyklu. Potem wtedy zauważa się taki bezruch, taką ciszę, tak? Nie ma prac polowych, jest siedzenie w domku, tak? Przy kominku najlepiej, pod kocykiem. I wtedy jakby przygotowywujemy się na coś, co się zaraz rozpocznie. Wytrysk taki nowego życia. Ale teraz musi być zawsze takie przygotowanie do pewnego działania. Potem oczywiście następuje wiosna, tak? To jest narodziny, odradzanie się, tak? Eksplozja tego życia. Jest to taki ruch skierowany w górę, taka witalność, wtedy wszystko ożywa. Jest taka nadzieja, tak? Wszystko, ten jałowy krajobraz zmienia się po prostu w mgnieniu oka. Po tej wiośnie następuje lato, czyli pojawia się element ognia, ciepło, radość, wzrost, miłość. Tworzą się jakieś nowe relacje, tak? Potem mamy co? Późne lato to ziemia, czyli zbiory, gromadzenie różnych wspomnień, magazynowanie tych plonów fizycznych. Jest takie poczucie poczucie bezpieczeństwa, satysfakcji. Potem jesień, element metalu. To już takie powolne, takie energia idzie w dół, tak? Opadają liście. To już jest takie przygotowanie się do takiej <laughs> zaniku tej przyrody, tak? To już jest takie, to wszystko pada, takie przygotowanie się do takiego spokojniejszego okresu. Zamiera ta aktywność. No i właśnie ta woda, czyli zima i woda, tak? Przeciwieństwo tego lata i zamknięcie cyklu. Tak to się odbywa. No a my właśnie zaczynamy dzisiaj nasze rozważania od wody. Woda to życie wieczne, tak? Którego jesteśmy częścią. I smakiem przypisanym do żywiołu wody jest sól.
Natomiast organy odpowiedzialne za ten żywioł to nerki i pęcherz moczowy.
Opróżnij swój umysł, bądź bezpostaciowy, bezkształtny, bądź jak woda. Wlewasz wodę do filiżanki, staje się filiżanką, wlewasz do butelki, jest butelką, wlejesz ją do czajniczka, staje się czajniczkiem. Woda może płynąć swobodnie lub niszczyć. Bądź wodą, mój przyjacielu.
No właśnie, to jest to bardzo wielowymiarowy żywioł, bo z jednej strony symbolizuje taką harmonię, płynność, ale z drugiej strony, kiedy jest nieokiełznany, prawda, nieopanowany, może być bardzo destrukcyjny. No i właśnie, i bardzo ważne, żeby ta woda w organizmie, a mamy jej sporo, panie redaktorze. Ja przeczytałam, że dziecko takie do drugiego czy trzeciego roku życia ma je prawie 80% w sobie wody. I potem dorosły człowiek, znaczy jakoś mężczyzna oczywiście jest lepiej wyposażony w wodę, bo ma jej około 70% albo 65% różne podają źródła, a kobieta ma o te 10% mniej. Także jakoś tutaj natura coś, my kobiety mamy pod górkę z naturą. Dlatego ważna to jest część naszego organizmu, to w ogóle podstawa. Kochani, taki japoński naukowiec Masaru Emoto udowodnił, że woda ma pamięć. To są te takie sławne eksperymenty, że jak się mówi do wody, prawda, jakieś takie, poddaje się taką je próbie, czy mówi się do niej, można mówić do wody i upychać tam jakieś pejoratywne określenia i po prostu te kryształki wody przybierają taki bardzo niefajny, bardzo taki brzydki potem, jak pod mikroskopem to patrzymy na to, to taki bezkształtna taka się robi maź wodna. Natomiast jeśli poddajemy ją takim wysokim wibracjom, czy słownie pięknie do niej mówimy, to te kryształki wody po prostu układają się w nieprzepiękne wzory. I właśnie Masaru Emoto udowodnił, że woda potrafi czuć, jest swoistym magazynem świadomości i uczuć. Dlatego, kochani, ten element w naszym organizmie jest szalenie ważny. I tak, osoba, która ma zrównoważony ten element wody, to po prostu jest łagodna, serdeczna, cierpliwa, dostosowuje się do zmian, tak jak woda, prawda? Zawsze znajdzie wyjście. Przede wszystkim taka osoba Harmonijna, nie przywiązuje się do idei, tak? Akceptuje siebie przede wszystkim, kocha siebie, to jest ważne bardzo. Akceptuje siebie, w związku z tym akceptuje to otoczenie, nie osądza. Jest cierpliwa i, jak już wcześniej powiedziałam, bez wysiłku zawsze znajduje wyjście z najtrudniejszej sytuacji. Nie kopie się z koniem. <laughs> Po prostu tak jak woda omija przeszkodę, a robi swoje. Także warto jest harmonijnie żyć po prostu. <laughs> Tylko to nie jest łatwe, prawda?
A jakie są ewentualne fizyczne, emocjonalne skutki braku równowagi w takim elemencie, jakim jest woda?
Aha, więc tak, jeśli w ogóle to tak muszę powiedzieć o kobietach w czasie okresu menopauzy, klimakterium. Medycyna konwencjonalna. Ja oczywiście tutaj mówię, że nie jestem ekspertem, tylko sugeruję się tym, co mówi na ten temat medycyna chińska. Mówi bardzo mądrze, że to nie trzeba tutaj terapii zastępczej hormonalnej stosować, bo to tak jakby zanik różnych takich elementów, no przez to, że kobieta już nie miesiączkuje, nie rozkwita tak wewnętrznie, to nie jest wina jej rozrodczych organów, tylko przede wszystkim chodzi tutaj o nerki, które właśnie symbolizują wodę i one po prostu jakby ich praca zanika, tak? One osłabiają swoją moc i to na nich powinniśmy się skupić przede wszystkim, żeby tworzyć, żeby nie usychać, bo jak nie mamy tej wody w sobie, no to zauważmy, jak ludzie, tak, w pewnym wieku się robią tacy skostniali, jak reagują emocjonalnie, bo przede wszystkim ta woda to też nasze lęki, nasze relacje, nasza płynność finansowa, w ogóle płynność ruchów. A jeśli nie ma tej wody w organizmie, <laughs> to wszyscy tak zastygamy na starość, no jeśli ktoś oczywiście wybiera tą formę. <laughs> I się robi taki skostniały, tak? Ma taki sztywny sposób odbioru świata, sztywne przekonania. To jest właśnie to. No po prostu jesteśmy jak taki potok, który wysechł. A raczej to trzeba uzupełniać tą wodę w sobie, żeby jednak, no, sam fakt pić wodę, ale też nie takimi haustami, duszkiem, tylko właśnie maleńkimi, maleńkimi takimi łyczkami z intencją, że każda moja komórka, każda tkanka, każdy organ właśnie w tym momencie dostaje z niej to, co najlepsze.
Mhm.
I też, zobaczcie, mamy te 70% wody. Czyli jak my tą wodę na
Znaczy, wy macie mniej.
<laughs> Tak, ale lepszej jakości za to.
<laughs>
<laughs>
Taka perlaż.
Jakie to urocze, taka perlaż. I zobaczcie, skoro my no, ponad 50%, no 70% mamy w sobie wody, składamy się z wody. Jeśli my poprzez te emocje takie będziemy upychać do siebie, no dlatego tak się ludzie starzeją i chorują, bo jak osądzają kogoś, mówią o sobie, ciągle są w złym nastroju, prawda? Zamiast otwierać sobie serce poprzez wdzięczność, to ciągle dopuszczają do siebie ciągle jakieś negatywne emocje czy wibracje, no to te kryształki wody, no co się z nimi robi? No po prostu taka jedna wielka maź. To nie trzeba być wizjonerem, żeby sobie to uświadomić. No i jaką my mamy, jaki mamy jakość w sobie wody? No to wszystko zaczyna się te organy po prostu ocierać o siebie, to zaczyna skrzeczeć, piszczeć, <laughs> prawda? I człowiek nie może ruszać w ogóle.
No tak.
Także warto to wziąć pod uwagę. Natomiast no, taki ktoś, kto ma nadmiar tej wody, no to z kolei na przykład opuchlizny różnego typu się robią. Jakieś tam też guzy wszelkiego typu też się tworzą. No bo to wszystko jest w naszych emocjach. Ta woda, nerki, to są relacje, emocje. I ważne to, żeby pracować ze sobą. Dlatego gorąco namawiam do medytacji czy takiej kontemplacji, żeby po prostu stabilizować, harmonizować te płyny w naszym organizmie. Żeby nacechowywać siebie i obdarzać siebie tymi wysokimi wibracjami, żeby tą radość wewnętrzną generować i wdzięczność. Wtedy automatycznie jakość wody w naszym organizmie się zmienia i wpływa to na nasz dobrostan po prostu.
Happy Sad, taki współczesny w sumie zespół, śpiewa następująco.
O proszę.
I taką wodą być, co otuli ciebie całą, ogrzeje ciało, zmyje resztki parszywego dnia i uspokoi każdy nerw, zabawnie pomarszczy dłonie, a kiedy zaśniesz, wiernie będzie przy twym łóżku stać.
Aha. To jest po prostu woda życia. Bez wody w ogóle no nie moglibyśmy funkcjonować. Dlatego też ta woda to takie, tak jakby ten harmonizowany ten żywioł wody w nas, to jest takie zaufanie. Mamy taką zaufanie, że ta woda zawsze znajdzie sobie ujście, prawda? Mamy zaufanie do siebie, mamy zaufanie do innych, nie generujemy lęku. Osoba, która ma właśnie niesharmonizowany ten element w sobie, no właśnie jest pełna lęku, dlatego te kobiety z autopsji to wiem, Właśnie menopauzalne, tak, klimakteryjne. Mamy w sobie dużo lęku. Jeśli je sobie oczywiście, jeśli ten lęk sobie tak rozhuśtamy w sobie. I no, zauważyłam, że jeśli tak nie łączę się z tą boską chwilą w sobie, to się właśnie włącza jakiś taki lęk, jakieś takie uczucie beznadziei. Więc wtedy trzeba dbać o te nereczki, trenować jogę, bo ona harmonizuje pięknie poziom hormonów i przebywać jak najwięcej z przyrodą.
A jak żywioł wody, który zresztą, jak powiedziałaś, przypisany jest zimie, wpływa na naszą energię i sposób radzenia sobie ze stresem, z różnymi wyzwaniami?
W tej filozofii wschodniej nerki uważane są za magazyn odziedziczonej po przodkach energii, przekazanej nam przez oboje rodziców. To jest takie energetyczne dziedzictwo, które tworzy takie podwaliny życia. I to jest też materiał do przekazania nam kolejnym po prostu pokoleniom. I kochani, nerki to są w ogóle wrota życia. I trzeba o nie bardzo dbać poprzez właśnie uciszanie tych emocji, które świat zewnętrzny chce nam zaszczepić. W związku z tym ten kontakt z naszą prawdziwą istotą, mówienie sobie w takiej medytacji, że nie jestem ciałem, nie jestem emocjami, jestem wielowymiarową istotą, bardzo pomaga w budowaniu takiej tarczy ochronnej z naszej własnej energii. Trzeba zwrócić uwagę na nereczki, na ten poziom naszych płynów, żeby generować wdzięczność, radość, która ma potem doskonały, dobroczynny wpływ na te nasze organy. Tutaj możesz wymienić, jakie choroby związane są z taką niedoborem energii w nerkach. Kurczę, no mamy jakieś tam kości nas bolą, no to idziemy do ortopedy, <laughs> prawda? A tutaj według tej chińskiej medycyny zupełnie tak nie jest.
Wśród tych chorób związanych z nerkami, albo może z niedoborem
Z niedoborem tej energii nerek, tak? Czyli trzeba tam jakby tam szukać przyczyny, prawda?
i kości, i kolana szczególnie, i problemy ze słuchem, wypadające włosy, układ rozrodczy, wszelkie fobie, panika,
Właśnie. Lęki. Dolny odcinek kręgosłupa, prawda? Ciekawa rzecz, prawda?
szum w uszach, zimne kończyny, niechęć do zimnych pryszniców, ciekawe bardzo, obrzęki, tarczyca, astma, brak siły do działania, zawroty głowy, uderzenia gorąca.
O, dokładnie. Do zimnych pryszniców. Mhm. Tak, aha. To są właśnie osłabione meridiany nerek. Tam trzeba jakby Zwrócić uwagę, co się tam dzieje. A co można spożywać, żeby troszkę te...
No właśnie, profilaktyka.
<laughs> Najlepiej nic nie spożywać. No, ja już zawsze mówię, że najlepszym lekarstwem na dolegliwości są posty, <laughs> lewatywy. No ale jeśli chcemy coś spożywać, to dobrze nam robią algi, tak? Owoce morza, pistacje, krewetki, ryby, żurawina, tak.
Pigwa, pietruszka, koper, proszę bardzo.
Tak, pietruszka właśnie te obrzęki nam likwiduje.
No i przede wszystkim pewnie medytacja.
No i oczywiście medytacja, tak, bo to nam po prostu nas tak harmonizuje te płyny nasze wewnątrz nas i powoduje, że mamy dystans do siebie, bo bądźmy jak woda, bądźmy tą harmonią w sobie, tak, bo ta woda tak naprawdę, ona jest ciszą, tak? Ona jest życiem, więc nie pozwólmy sobie, żeby to życie z nas uciekało. <laughs>
A czym jest drewno?
No właśnie, a teraz przejdźmy do drewna, bo po zimie następuje wiosna, czyli taka eksplozja radości życia. Ten element drewna przypisany jest wątrobie, a wątroba ma bardzo tutaj ważne zadanie do wykonania. Jeśli następuje tak zwany nadmiar elementu drzewa, wtedy w takim osobniku kiełkuje taka agresja, złość. W zasadzie też takie polskie powiedzenie jest, co ci leży na wątrobie, tak? Czyli te nasze emocje, szczególnie właśnie złość, uraza, brak wybaczenia. To są bardzo destrukcyjne energie, które niszczą nam tą wątrobę. I trzeba zadbać też o ten spokój, żeby to drzewo nie uschło. No, bo jak będziemy je karmić takimi właśnie emocjami lęku i agresji, no w zasadzie ta agresja to wszystko wywodzi się z lęku tak naprawdę, no to wtedy drzewo uschnie, no i mamy razem z nim. <laughs> Tak, bo drzewo traci tą swoją elastyczność, a starajmy się mieć w sobie tą elastyczność myślenia. To jest kluczowe potem dla naszego dobrego samopoczucia, żeby mieć we wszystkim tą elastyczność, widzieć jakby drugie dno, widzieć z szerszej perspektywy, a nie ulegać jakimś takim wizjom czy fiksacjom, które odbierają nam radość życia i potem stajemy się tacy zatwardziali, nie możemy się ruszać i no to bardzo potem osłabia naszą psychikę i życie wtedy zanika w nas.
To jak w takim razie znowu w przypadku drewna odzyskać tę równowagę?
Trzeba się łączyć z energią ziemi, tak? Być jak drzewo. Jak tak sobie tak czasami kontemplujecie, to fajnie jest po prostu tak usiąść i tak wyobrazić sobie, że zapuszczasz korzenie od kości ogonowej, od stóp, że idą takie korzenie jak drzewo, tak, do wnętrza Matki Ziemi.
A potem łączymy się jakby z praojcem, czyli ojcem nieba i wyobrażamy sobie, że nasze gałęzie sięgają tam aż, nie wiem, odległych planet. I wtedy mamy taką równowagę, takie połączenie materii i ducha i taką opiekę tych prarodziców. Szczególnie jeśli mamy, jak już to wspomniałam, zawsze jakieś ciężkie relacje z rodzicami, to odwołujmy się zawsze do naszej pramatki i praojca i w nich zawsze znajdziemy ukojenie. A właśnie ta wiosna to też czas porządków i wtedy wątrobę warto czyścić sobie z różnych złogów. <laughs> Przez lewatywę albo picie soli Epsom. Tam wiele jest technik oczyszczania, na przykład tombaka, droga do zdrowia. Poleca takie mało inwazyjne sposoby oczyszczenia wątroby. Właśnie marzec, kwiecień to są te miesiące, które warto poświęcić wątrobie. No nie lubi słodkiego, tak jak nerki też nie <laughs> lubią słodkiego. No i trzeba to właśnie równoważyć. No wszystko w zasadzie poprzez medytację można w sobie uspokoić, a nie przez zażywanie leków. No.
Bo jeżeli nie zrównoważymy tej energii, która jest w wątrobie, no to możemy wówczas, nie programujemy się absolutnie i wszystko oddalamy, dystansujemy się od tego, natomiast wszelkie ciśnienie krwi wysokie,
Aha. No a właśnie, dokładnie. No i też nie wiemy, tak? Nam się wydaje, no to idziemy, dostajemy tablety na ciśnienie, a to przecież wątroba. Wątróbkę trzeba o właśnie.
migreny, alergie, zaparcia, trądzik, popękane paznokcie, silny zapach potu, skłonność do złoszczenia się także, łatwe zniechęcanie się, suchość oczu, zawroty głowy, nudności, biegunka, wahania nastroju, wątroba.
Tak. Dokładnie. Aha. O, dokładnie. Biegunka. Dokładnie. To wszystko właśnie wystarczy sobie zrobić lewatywkę, popościć troszkę, jakieś na odrobaczenie sobie brać. No przecież sama ta anemia, drodzy Państwo, wyobraźcie sobie, to też wątróbka i pasożyty w naszym organizmie. Warto sobie tak odrobaczyć siebie
Za pomocą?
za pomocą takich ziołowych preparatów po prostu. Tylko żeby w składzie były zioła. Mogę tam podlinkować wam taki preparat. Nie jestem bynajmniej przedstawicielem żadnej firmy, ale to tak fajne takie kuracje sobie można zrobić. Tylko wtedy nie można jeść jakiegoś tam chleba na biału. No trzeba sobie tak mięsa, no trzeba sobie zrobić taki pościg dwutygodniowy, żeby tam to się wszystko jakoś tak ładnie rozpuściło. Także kochani, no dbajmy o te organy, żebyśmy żyli lepiej i weselej, i lżej, prawda? Według medycyny chińskiej ciało porównywane jest do królestwa, którym organy piastują ważne stanowiska. I serce na przykład jest cesarzem, wątroba jest generałem, natomiast nerki To minister skarbu, ponieważ zarządzają rezerwami energii organizmu i odgrywają kluczową rolę w jego funkcjonowaniu. Natomiast o cesarzu, tak, czyli tym głównym <laughs> zarządcą organizmu, opowiemy Państwu w kolejnym odcinku.
O tak, a za dzisiejszy dziękujemy. Ta podróż cały czas trwa. Mamy
Wodę życia, tak?
wodę życia, czyli nerki. Mamy także wątrobę, czyli drewno, albo drewno, czyli energia, która ulokowana jest w wątrobie.
Tak, tak, dokładnie. Mhm.
Ta podróż, tak jak powiedziałem, trwa i w kolejnym odcinku powrócimy z kolejnymi żywiołami przecież. Natomiast zachęcamy Państwa do wdrożenia praktycznych wskazówek w codziennej rutynie, wskazówek, które dzisiaj zaproponowała nam pięknie Dorotka. Osiągajmy tę harmonię z naturą, z samym sobą. No i słyszymy się w kolejnym odcinku, który już przecież niebawem. A teraz w imieniu Doroty zapraszam Państwa do medytacji, czyli najlepszego sposobu na profilaktykę, na antidotum właśnie w kontekście tych wszystkich schorzeń, chorób, których przecież nie chcemy.
Oczywiście.
Dziękujemy za to spotkanie.
Dziękuję serdecznie.
Do usłyszenia.
<laughs> Do usłyszenia.
Pyta, nie błądzi, kto pyta, nie błądzi.